Według naszych planów jest to być może ostatnie spotkanie w tym forum w tym roku. I zwykle takie zakończenia roku zapraszają do refleksji, do takiego spojrzenia troszeczkę w tył. I chciałem to chwilę zrobić, ale z takim wzrokiem też i w to, co nazywamy naszym ćwiczeniem. I z różnych względów nasz rok kończący się jest nadal jeszcze bardzo, bardzo, jak to powiedzieć, niespokojny. Nie ma takich przyzwyczajeń, jak mieliśmy je kiedyś. Wszystko bardziej wisi w powietrzu. Nasze rytuały zakończenia roku są w wielu państwach w tej chwili niedozwolone, czyli też Wigilie będą inne, Sylwestry będą inne. W ogóle całe nasze dni są inne. To jest w ogóle nasza reakcja na to, co nazywamy tam wirusem. I nadal jeszcze pomimo to, że jest jakaś szczepionka wynaleziona, musimy się z tym liczyć, że następne tygodnie, być może nawet jeszcze miesiące, będą nadal jeszcze w stanie dużej niepewności. Z drugiej strony też i sytuacje polityczne w wielu państwach są trudne i być może, przynajmniej ja tego nie pamiętam jeszcze tak bardzo, było nam trudno, już dawno nie było nam tak trudno siedzieć przy jednym stole i często to się teraz zdarza, wiedząc i czując, że cała seria tematów nie może być poruszona, ponieważ może dojść do po prostu obrażeń, kłótni i tym podobnych rzeczy. I to dzieje się nie tylko w Polsce, to dzieje się też i w innych państwach, w zależności gdzie jesteśmy i na pewno coś podobnego może też stać się w tych świętach też i w Stanach Zjednoczonych na przykład. Także jest sytuacja z różnych względów trudna, emocjonalnie bardzo naładowana. I to jest punkt, na który chciałem spojrzeć. I widzimy to już nie tylko indywidualnie, tylko to widzimy też i w społeczeństwach, jak szybko można naładować emocje, jak szybko można pobudzić pewnego rodzaju emocje. To obojętnie, czy one są z prawa, czy z lewa, ale po prostu jesteśmy bardzo skłonni do tego, żeby je pobudzić. I zwykle udaje nam się to poprzez wskazywanie na tak zwanych innych, którzy są inni poprzez fakt, że z naszego punktu widzenia są odmienni.
I obojętnie kim by oni nie byli, czy jacy by oni nie byli, zawsze znajdzie się grupa, dla których są innymi lub odmiennymi. I jeżeli będziemy bardzo silnie w ten sposób nadal działać i myśleć, no to sytuacja staje się dosyć trudna, ponieważ z punktu widzenia nie tylko jednostki, ale także jakiejkolwiek grupy, która bardzo silnie nawykła do tego sposobu postrzegania rzeczywistości, jaka ona reprezentuje, im bardziej to robi ona, tym bardziej jest odrębna i tym więcej jest tych tak zwanych innych. I chyba już zaczynamy wyczuwać. I nawet wiele osób, które nigdy się tym specjalnie nie zajmowało, zaczyna wyczuwać i nawet widzieć, <clears throat> jak my sobie to tworzymy. Jak szybko jesteśmy podatni na różnego rodzaju emocje. Dlatego widzimy to, co zawsze też i ten klasyczny buddyzm mówi, że rzeczywistość, fakt jako fakt nie liczy się specjalnie. To, co się liczy, to jest nasza interpretacja, czy nasza odpowiedź, nasza reakcja na ten fakt. Sam fakt sam w sobie jest ani dobry, ani zły, ale sposób, w jaki go interpretujemy, stwarza z niego coś dobrego, coś złego, coś odpowiedniego, coś nieodpowiedniego. A sposób, w jaki to interpretujemy, nigdy nie jest wolnym. To znaczy, że widzimy, że większość tak zwanych faktów, obojętnie jakie by one nie były, są przez różne jednostki i ugrupowania nie w sposób odmienny, tylko nawet w sposób rażąco przeciwny interpretowane i to doprowadza wtedy do całej serii konfliktów. I żyjemy i widzimy je, przynajmniej teraz te święta nawet jak jest jakaś redukcja ilości osób, to mimo to przy wielu stołach będziemy czuli tematy tabu, czy będziemy czuli taki podział. I to jest szkoda. Szkoda, ponieważ ten podział jest stworzony przez nas. I on jest stworzony nie tylko bo jesteśmy przeciwko komuś, tylko też z tego powodu, i on jest dla mnie ciekawszy, bo łączy się naturalnie z tym przeciwko, tylko on jest stworzony dzięki temu, że my uważamy, że my mamy rację. Rozumiecie, to, żeby być przeciwko komuś, możemy być tylko wtedy, jeżeli jesteśmy bardzo przekonani o tym, że to my mamy rację. Gdybyśmy nie byli tak święcie przekonani o tym, że my mamy rację, byłoby trudniej być przeciwko. <clears throat> Dlatego zobaczcie sobie, obojętnie po której stronie stoicie w tych wszystkich różnych ugrupowaniach i w tych różnych światopoglądach, ale zobaczcie, jaką siłą jesteście przywiązani do pewnych tak zwanych prawd.
I zobaczcie, dlaczego tak naprawdę wam zależy, żeby tylko ta prawda była prawdą. Jaki to ma efekt? Ponieważ jeżeli dla mnie ta prawda jest prawdą, a ktoś inny uważa, że zupełnie coś innego, czy inny pogląd jest tą prawdą, to albo mamy dziesiątki różnych prawd, co jest bardzo możliwe, ale przynajmniej, co jest jeszcze bardziej możliwe, jest, że moja prawda jest cząstkowa, nie jest absolutna. Ale my mamy taką bardzo dziwną ludzką tendencję, że nam by z różnych względów bardzo się chciało, żeby to, co ja myślę, uważam i czuję, było absolutnie prawdziwe i że wszyscy inni powinni tak samo czuć w podobnej sytuacji, a jeżeli nie, to coś z nimi jest nie tak. I popatrząc się troszkę na efekt tego, uważam, że moglibyśmy stwierdzić, że tu tak naprawdę nie chodzi o ten fakt i nie chodzi nawet o samą interpretację, ale chodzi o efekt tej interpretacji, która nam się wydaje na 100% pewna i jedyna i prawdziwa, ponieważ efekt, że tak naprawdę jest, daje mi uczucie pewności. A uczucie pewności dzięki takiej wierze w jakąś tam prawdę, czy ona jest polityczna, religijna, światopoglądowa, to nie gra żadnej roli, obojętnie jaka, czy lewicowa, czy prawicowa, ale taka silna wiara, to jest na pewno tak. Ta pewność jest uczuciem pewności, a uczucie pewności jest uczuciem stabilizacji. I to jest chyba jeden z ważniejszych punktów, dlaczego jesteśmy często tak bardzo przekonani lub bronimy czegoś. I dosłownie to bronimy na życie o śmierć, ponieważ jesteśmy tym, co uważamy, że jest naprawdę. I wiele osób do dzisiaj jest w stanie zabić, dać się zabić lub zabić innych dla pewności pewnego rodzaju stwierdzenia. Ponieważ ta pewność tego stwierdzenia daje emocjonalnie uczucie pewności i stałości. A to bardzo silnie potrzebujemy, nie jako coś dodatkowego do naszej jaźni, tylko to bardzo silnie potrzebujemy, ponieważ właśnie nasza jaźń jest wszystko inna niż stabilna. Rozumiecie? Gdyby nasza jaźń naprawdę była kompletnie stabilna, nikt z nas nie potrzebowałby jakichś takich strasznie silnych przekonań dodatkowych.
I dzięki niemu, dzięki różnym systemom przekonań, które uważamy potem w naszym wyobraźni, że są ponadczasowe i że są prawdziwe dla wszystkich, to wszystko jest nieograniczone i czasowo, i przestrzennie. Czyli taki absolutyzm często w naszych podejściach, czy w naszych <clears throat> światopoglądach, ten absolutyzm jest na tyle ważny, ponieważ im szerzej jest on i silniej jest on ustawiony, tym bardziej pewnie ja się czuję jako członek grupy, która do tego danego światopoglądu należy. Ale zawsze naturalnie, jeżeli znajdę, to pomaga bardzo dużo, większość osób, która w podobny sposób się ustawia. To mi daje dodatkową pewność. Dlatego w tym kontekście ćwiczenie sasen i w ogóle podejście na przykład mistyki chrześcijańskiej lub zen jest takie dosłownie rewelacyjne i zarazem bardzo trudne, ponieważ to podejście jest akurat kompletamente inne niż to wcześniej przeze mnie troszeczkę czarno-biało naszkicowane. A mianowicie to podejście zen, czy też mistrza Eckharta w kontemplacji chrześcijańskiej, wychodzi z założenia, że ta moja jaźń jest kompletnie krucha i ona pojawia się dzięki kompleksyjnej interakcji różnych dodatków, pamięć, świadomość i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu pojawia się uczucie jako punkt odniesienia takiej refleksji, wyświetla się, no to tam coś istnieje jako punkt odniesienia i to nazywamy ja. Ale to coś pojawia się dzięki tej interakcji cały czas na świeżo. Nie, że to coś robi tą interakcję. To moje ja jest wynikiem interakcji myślenia między innymi i identyfikacji z uczuciami i pewnymi pamięciowymi historiami, a nie, że istnieje niezależnie od tego, tak jak nam się cały czas wydaje. I ten wgląd w istotę naszej jaźni jest podstawą ćwiczenia zen, jest podstawą tradycji buddyjskiej, jest podstawą mistyki chrześcijańskiej. I to jest bardzo, bardzo ciekawe podejście, ponieważ ta kruchość naszego ja nie jest tylko kruchość polegająca na tym, że żyjemy i kiedyś umrzemy, tylko że w każdym momencie jesteśmy kruchi.
I dlatego podświadomie, czując tą kruchość naszej jaźni, wymyślamy sobie przeróżnego rodzaju idee i zwykle one są bardzo chcą być strasznie stałe, bardzo prawdziwe, bardzo silne, bo dzięki nim i tylko i wyłącznie dzięki nim dostajemy takie lekkie uczucie, może ja też będę w końcu taki, bo ta idea taka jest. Ale być może właśnie trzymamy się krucho i kurczowo <clears throat> wyobraźni o czymś i tak uciekamy z momentu na moment w wyobrażenie stałości, w pewnego rodzaju uczucie, które się powiela, a dzięki powielaniu wydaje nam się, że jest czymś stałym, ponieważ cały czas się powiela. Jeżeli to tak by było, to dlatego to sasen jest takie ryzykowne, ponieważ sasen jest ćwiczeniem, gdzie przestajemy przy pełnej obecności, przestajemy po prostu tworzyć jakąkolwiek wyobraźnię, koncepcję czegokolwiek i w tym i nas samych, ponieważ jak ja myślę o czymś, to stwarzam perspektywę ja i to coś. Ona tworzy się cały czas. Dlatego będąc bardzo silnie uważny i nie produkując koncepcji, można się, tak jak to się mówi w buddyzmie, przebudzić. Czyli to przebudzenie jest moment, gdzie jest tylko i wyłącznie otwarte pole świadomości, nazwijmy to w ten sposób, bez identyfikacji z czymśkolwiek. Nam się wydaje, że to jest nie tylko niemożliwe, ale niebezpieczne i głupie i to jest po prostu tylko nicość i tak dalej. To nie jest prawdą. To nie jest coś, tak jak nicość, to nie jest coś, ale to nie jest brakiem. Weźcie sobie metaforę, nawet nie tylko metaforę, tylko sam fakt na przykład ciszy. Dla wielu z nas cisza to jest brak dźwięku. Jest prawie że niemożliwe dla nas określić ciszę. Dosłownie i bezpośrednio. Zwykle jak mówimy o ciszy, to mówimy o braku czegoś. Tak samo jak mówimy o nie coś, to mówimy o braku, nie coś, ale nie możemy powiedzieć to coś dosłownie. Rozumiecie, jest nam trudno bezpośrednio opisać ciszę, nie używając porównań, gdzie czegoś by brakowało.
To znaczy, że nasz sposób postrzegania niecości, nicości, nieczegoś nas zupełnie nie interesuje. To znaczy jeszcze bardziej, jeżeli ktoś z nas na przykład nie słyszy coś, nie widzi coś, nie czuje czegoś, nie smakuje czegoś, to uważamy, że coś się nie zgadza. Ale akurat w tym momencie smakujemy nie coś, a nie, że coś brakuje. Rozumiecie? Tylko że dla nas to jest zupełnie nieciekawe. Nie mamy kultury i nie mamy cierpliwości, żeby zostać dłużej w stanie, w którym nie pojawia się coś, co można znowu zmysłowo złapać. Jest trudniej przebywać dłuższy moment w ciszy. Dlatego często ją też zagłuszamy poprzez same myślenie. Ale jest, zobaczcie sobie i zaryzykujcie, czy nawet w tych dniach, w tych naszych takich wakacjach świątecznych, gdzie być może teraz przez takie znowu nastające wyciszenie spowodowane tą całą reakcją na pandemię, będziemy zmuszeni nawet do bycia bardziej spokojni zewnętrznie już. Wiele rzeczy pozamykanych, może sylwestry nie będą takie, no jest po prostu nagle jest cisza. I pozwólcie jej zadziałać. Nie zastawiajcie ją, nie meblujcie ją znowu wyobrażeniami o czymś. Zobaczcie, jak to działa, bo my mamy lęk przed nicością. I zawsze chcemy tam w to otwarte pole coś włożyć. I sugerując, że ono jest jakoś nieprzyjazne. Ale może tak akurat nie jest, może jest nawet na odwrót, że to otwarte pole nie jest nie tylko nieprzyjazne, ale ma dużo do czynienia z jakością w ogóle naszej świadomości. Tak jak jakikolwiek dźwięk pojawia się dzięki ciszy, a nie przeciwko ciszy. Jakikolwiek dźwięk ciszy nie nihiluje ją, ona cały czas też jest, tylko że my centrujemy się na dźwięk, ale cisza jako taka w tym momencie nie znika. I ona nie pojawia się po zniknięciu dźwięku. Ona cały czas była. Tylko nasza uwaga poszła na dźwięk. Dlatego też w ćwiczeniu Zazen jest właśnie ciekawa utrzymanie dłuższy czas tylko po prostu otwartej świadomości, a nie czekanie na jakieś takie gadżetowe pojawienie się czegoś, co będzie fajne, ja tu no, zbliżam się do jakiegoś oświecenia.
Wszystko, co możemy złapać zmysłowo i emocjonalnie, czyli zmysłowo właściwie, nie jest to, o co tutaj chodzi. To nie jest żadna sztuka. Rozumiecie, bo wszystko, co złapiemy emocjonalnie czy zmysłowo, jest postrzegane przez nas jako coś, a to jest znowu ograniczone i odrębne. Dlatego zaryzykujcie dłuższy czas, ćwicząc, zaryzykujcie dłuższy czas, a bycie w ciszy i wiecie, że w wielu tradycjach tak zwanych duchowych akurat cisza jest bardzo ciekawym i ważnym elementem samym w sobie w tym ćwiczeniu. To nie jest środek do czegoś, tylko to jest bezpośrednia jakość rzeczywistości, a wiele różnych rzeczy są spowodowane przez nas, ponieważ <clears throat> kulturowo czy z naszego wychowania wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie ją wytrzymać. I tak naprawdę być może nie jesteśmy w stanie ją wytrzymać, bo ona z nami coś robi. Ona po prostu nie pobudza naszej jaźni, a to nam się nie podoba. Dlatego ona jest jednym z najbardziej potężnych mechanizmów w tego rodzaju ćwiczeniach. <clears throat> Rozumiecie, ponieważ jak coś się pojawi, to mój system też i myślenia <clears throat> automatycznie wie, co z tym zrobić. Porówna, zastanowi się, znowu działa i wtedy ja mam znowu uczucie, ja coś robię. Jeżeli się w cudzysłowie nic nie pojawia i zmysłowo nic się nie dzieje, to mój system byłby właściwie w tej chwili nieaktywowany. I często mamy tendencję do zaśnięcia. A w ćwiczeniu sen zabawa polega na tym, że właśnie wybieramy momenty ciszy, czyli siadamy w momentach, kiedy jest cicho, bo jest prościej, i zamiast pozwolić naszemu systemowi też się wyciszyć i nawet zasnąć, jesteśmy przy pełnej obecności w czasie ciszy, w której nic się nie dzieje. I wtedy być może możemy się przebudzić i kapnąć się, że ani ta cisza jest tak tragiczna i że w ogóle rzeczywistość i świadomość mają jeszcze zupełnie inne aspekty niż ten myślowo-emocjonalny, który w 99,99% używamy i który tworzy naszą jaźń. Dlatego zapraszam Was, żebyście częściej zaryzykowali <clears throat> tego rodzaju ćwiczenie, ponieważ może ono nas oswoić z czymś, od czego podświadomie i kulturowo w różnych naszych kulturach uciekamy. My uciekamy od tej nicości.
Bojąc się chyba tego właśnie, że pokaże, że my jesteśmy bardziej do niej podobni niż do wszystkiego innego, co sobie wyobrażamy. I esencja, jedna z esencji zen jest właśnie zrozumienie, tak jak mistrz Eckhart zresztą w chrześcijańskiej kontemplacji to powiedział, że zobacz tak naprawdę dokładnie, kim jesteś, a jesteś kompletnie niczym. Jak przestaniesz myśleć, zobaczysz, że znika też i cała twoja perspektywa nazywana jaźń. I to nie jest nic strasznego, wręcz przeciwnie. Czyli ten cały prezent, który mamy na gwiazdkę, polega nie na tym, żebyśmy znowu coś zrobili wspaniałego i wymyślili i czekali na coś, tylko żebyśmy się zapuścili głębiej, albo lepiej powiedziawszy, nie uciekali od tego, kim naprawdę jesteśmy. I to brzmi zwykle troszeczkę szalone, bo nie trzeba dosłownie nic robić, tylko czuwać i być przy pełnej świadomości, żeby <clears throat> stało się to uświadomienie sobie aspektów naszej świadomości czy rzeczywistości, <clears throat> które zbyt rzadko doświadczamy. I tak jak wspomniałem, może dlatego właśnie, że rok był dosyć skomplikowany dla wielu z nas, nawet bardzo. Różnego rodzaju lęki, te całe separacje, te całe lockdowny i tak dalej, i tak dalej. Już biorąc tylko to pod uwagę, <clears throat> potem cała seria ruchów społecznych i politycznych, w zależności kto gdzie, po której stronie się znajduje. To wszystko jest w tej chwili strasznie, strasznie naładowane. Nadzieje na dłuższą metę, chęci walki, to wszystko jest zrozumiałe, to mi nie o to chodzi, tylko mając też możliwość tych świąt i tego czasu wyciszenia, pozwólmy tej drugiej stronie się pokazać. I być może, jeżeli ją w końcu dopuścimy, wiele rzeczy z tego, co nam się wydaje tak ważne i tak konieczne, się odpuści samo przez się, ponieważ odpuści się zawsze wtedy, jeżeli nie jest tak naprawdę z życia pochodzące i potrzebne, <clears throat> tylko jest formą naszej ucieczki od tego nie coś w jakieś staranie się tworzenia czegoś, co by nam kompensacyjnie dało uczucie, że jesteśmy czymś wielkim, ważnym i tak dalej, i tak dalej. Podczas gdy tak naprawdę jesteśmy kompletnie krusi i długi czas nas nie było i długi czas nas nie będzie. Także trzeba się z tym być może o wiele bardziej oswoić niż z tymi całymi tworzeniami wielkich obrazów o nas samych, które są, jak widzicie, tak kruche i Ktoś je ma i znika, i razem z nim znika ten obraz i parę dni, parę miesięcy, parę lat później prawie że już nikt znowu nie pamiętał, że coś takiego było. <clears throat> Także uważajmy, żeby nie tworzyć sobie nawzajem poprzez przeciwieństwa cały czas tego rodzaju spory i świadomość, która jest bardziej kompensacyjna niż ta, którą naprawdę jesteśmy i w której bez podmiotowości ukrywa się, tak jak w ciszy, wielka pełnia. Bo pamiętajcie, ta cisza, jej się boimy i ją zagłuszamy. Z drugiej strony, bez niej nie ma jakiegokolwiek wypoczynku. Rozumiecie, że nie jesteśmy w stanie w pozytywny sposób wskoczyć, utopić się, pozwolić jej być, to właściwie zginiemy. I tak samo tutaj. To, od czego uciekamy, może okazać się czymś o wiele bardziej kojącym niż wszystko, co możemy sobie wyobrazić. I furtka właśnie w tym kierunku jest między innymi też i nasze ćwiczenie zen.